Zapraszam do zakupu na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy w sieci, wiele metod płatności, najszybsza dostawa, tysiące zadowolonych klientów, a z kodem rabatowym Wojtas dostaniecie coinsy pięć procent taniej. Siemka, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić jakiś lepszy skład z urodzinowym Emenike. Narodowość Nigeria i Liga Turecka jest trochę egzotyczna i pewnie sporo ludzi odpuściło sobie tego piłkarza z tego właśnie powodu. Jednak postaram się wam pomóc, dlatego zapraszam serdecznie do oglądania. W pierwszym wariancie użyłem formacji cztery trzy dwa jeden, oczywiście na pozycji napastnika mamy Emenike. Na prawym napastniku mamy do wyboru albo Wiktora Mosesa w formie, albo Ahmeda Musę w formie. Wybór należy do was. Z jednej strony Musa wydaje się być lepszym zawodnikiem, bo ma znacznie więcej tempa, ale z drugiej strony Moses zapewni zielone połączenia z takimi zawodnikami jak Kante czy Cesc Fabregas. Na pozycji lewego napastnika jedyny sensowny wybór to Team of the Season Bruma. Jako że nie ma żadnych Portugalczyków w środku pola z Ligi Premier League, musimy dać zgranie Brumie w inny sposób. Najlepszym sposobem wydaje się postawienie na Snydera, który jest z tego samego klubu co Bruma. Jeśli postawiliście na Musę na prawym skrzydle, musicie dać w środku pola dwóch graczy z perfekcyjnym połączeniem, bo w Leicester nie ma nikogo dobrego na S P, czyli muszą to być gracze z tego samego klubu i tej samej narodowości. Resztę składu dobieracie sobie już według własnych potrzeb, a ja pokażę wam kilka moich pomysłów. W drugim wariancie robimy w zasadzie to samo, z tą różnicą, że na prawego napastnika dajemy Team of the Season Lensa, który jest z tego samego klubu co Emenike. Reszta składu to już wasz pomysł, bo niezależnie kogo damy na lewego napastnika, Emenike będzie miał dziewięć zgrania. Można też zamiast Lensa dać Musesowa i połączyć go z Gueye z Evertonu, ale to już wasz wybór. Pokażę wam kilka moich propozycji. Trzeci wariant to już formacja cztery trzy trzy z S P O. Tym razem znowu używamy Emenike i Lensa, jednak na S P O dajemy Team of the Season Taliskę. Dzięki temu, że to Brazylijczyk, bardzo łatwo go połączyć z innymi piłkarzami. Lewy skrzydłowy nie ma znaczenia, bo i tak Emenike będzie miał zgranie, więc zobaczcie moje pomysły. I to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Być może są jeszcze jakieś inne sposoby na połączenie Emenike, ale przedstawiam wam to, co mi przyszło do głowy. Jeśli jednak macie jakieś pomysły, możecie napisać w komentarzach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.